Cześć, na kanale dawno nie było żadnej relacji, a co za tym idzie, zabieram Was dzisiaj na turniej Mythic Point Challenge. Pierwotnie miał to być pre-release Ikorii, ale z oczywistych względów został on przełożony, więc i my sobie tą relację przełożymy. Dzisiaj zagramy równie ważny turniej, czyli właśnie Mythic Point Challenge. Niedługo się zaczyna, więc zabieram Was drogę, bo mamy jeszcze kilka kilometrów do przejechania. Czym w ogóle jest Mythic Point Challenge? W nazwie mam Mythic, więc na pewno jest to coś bardzo poważnego. Natomiast przyznaję, że trochę się oszukałem, bo grając cały sezon i walcząc o to, żeby utrzymać się i dostać do 1200 rankingu Mythic w Limited, myślałem, że turniej, do którego się kwalifikuję, to Mythic Qualifier, którego zwycięzcy dostają zaproszenie na turniej Mythic Championships, gdzie między innymi gra Urlich czy Kanister. Natomiast okazuje się, że do tego kwalifikują tylko określone sezony w tym roku, nie tak jak w zeszłym wszystkie. Natomiast pozostałe sezony kończą się właśnie Mythic Point Challenge'em. Gramy w formacie Standard Best of Three, czyli do dwóch zwycięstw z sideboardem. Zaraz Wam pokażę deck, którym zamierzam ten turniej zagrać. Natomiast ważne jest jeszcze to, że gramy maksymalnie do 10 zwycięstw lub 3 porażek, w związku z czym turniej może się dla nas skończyć już po 3 rundach, a może po 12. Zobaczymy, jak mi pójdzie, mam nadzieję, że zagramy sobie jak najdłużej. Co ciekawe, nagrodami tak naprawdę będą gemy i Mythic Pointy, czyli punkty, które zbiera się przez cały sezon, a które na jego końcu będą kwalifikowały do tego, żeby uzyskiwać zaproszenia na turnieje lub zaproszenie w najlepszym wypadku do Rivals League, czyli tej niższej dywizji profesjonalnej Ligi Magica.
Dla tych z Was, którzy śledzą mnie również na Twitchu, nie będzie dużym zaskoczeniem to, że grać zamierzam Rakdos Aristocrats, czyli deckiem, który w telegraficznym skrócie pali kotami w piecu. A dodatkowo mamy jeszcze Claim the Feast Bronze, dzięki któremu przejmujemy stwory naszego przeciwnika i również je poświęcamy w piecu. Mamy Tritona, który pozwala nam zapełniać nasz grób. Mamy Priesta, który również służy jako Sacrifice Engine. No i Kroxa, Elder Giant Therosa, jedna z kart, która najczęściej przechyla szalę zwycięstwa na naszą korzyść, dowożąc te ostatnie 3-6 obrażeń, częściej ze swojej umiejętności niż faktycznie z siły. Dodatkowo mamy jakiś Draw Engine w postaci Midnight Reapera, a Vow Stridera, czyli kolejny element, który pozwala nam poświęcać ludziki, jednocześnie wracać z grobu jako alternatywa dla Kroxy. No i Mayhem Devil, czyli potężny silnik do zadawania obrażeń dzięki poświęcaniu, a skoro większość naszego decku służy do poświęcania, to tych obrażeń często dowozimy całkiem sporo dzięki właśnie Mayhem Devilowi i szczególnie, że jesteśmy nim w stanie wystrzelać całą masę ludzików po stronie przeciwnika. A Temrat Call, który również napędza cały silnik, zapełniając nam grób i wstawiając ludziki.
No i na koniec Rankle Master of Pranks. W slocie tej karty pojawiają się różne opcje, natomiast moim zdaniem Rankle jest najlepszy ze względu na swoją wszechstronność i umiejętności. No i sideboard, czyli ten element, nad którym zastanawiałem się najdłużej, bo nie ukrywam, że nie jestem jakoś super optymalnie przygotowany, jeśli chodzi o ilość rozegranych meczy czy znajomość mety. Głównie dlatego, że koncentrowałem się ostatnio na Limited, próbując dostać się i utrzymać w tym 1200 Mythic rankingu. Mamy natomiast 3 Redcap Melee, głównie na monoredy. Agonizing Remorse, będziemy po prostu discardować przeciwnikowi wszystko to, co nam nie pasuje, głównie na wszelkiej maści kontrolę i midrange. Noxious Grasp w momencie, kiedy potrzebujemy dodatkowego removalu na Nissę i Teferich. Scorching Dragonfire na mirrory, gdzie będziemy próbowali pozbyć się przeciwnikowi w ogóle karty, exilować ją, zamiast przerzucać ją do grobu, skąd i tak prędzej czy później w jakiejś formie wróci. Pharika's Libation do tego, żeby zmusić przeciwnika, żeby poświęcił stwora, którego normalnie nie jesteśmy w stanie zabić, na przykład Dream Trawlera. Act of Treason, żeby przejmować stwory, których nie jesteśmy w stanie złapać z Claim the Firstborn. No i Cavalier of Night. To jest pewnego rodzaju secret tech, który włożyłem, bazując na jednym z rozegranych przeze mnie meczy, który całkiem nieźle sprawdza się w mirrorach i przeciwko monoredom, których mimo wszystko spodziewam się będzie trochę więcej niż Sultai i Jeskai Fires. Ja już mam gotową herbatkę, zaraz zaczynamy odliczanie do turnieju. O tą niesamowitą stawkę. Swoją drogą ciekaw jestem, ilu tak naprawdę zawodników weźmie w tym udział, bo zakwalifikowało się teoretycznie mniej więcej 2000, bo 1200 ze standardu i pewnie w okolicach 1000 z Limited, gdyż chyba nigdy jeszcze się nie udało zebrać 1200 graczy Limited, którzy uzyskali rangę Mythic. Natomiast w tym momencie rozgrywany jest również Magic Fest albo jakoś zaraz, plus parę innych eventów online o trochę bardziej materialną, finansową stawkę, więc możliwe, że nie wszyscy się po prostu zalogują i wezmą udział w zabawie. No co nie zmienia faktu, że my musimy te 10 gier wygrać, żeby zebrać całe potężne 6 Mythic Pointów i zacząć walczyć o miejsce w Rivalry League. 10, 9, 8, 7, trzeba jakieś podnieść emocje przed tym turniejem, nie? 3, 2, 1 i nie możemy kliknąć start, bo się zablokowało. <laughs> Pewnie musimy wejść i wyjść. Zanim jednak ten turniej zaczniemy, sięgnę sobie jeszcze jakiś szczęśliwy token. Niech dzisiaj towarzyszy nam Fybl Tychypy w wersji foliowanej. Mam nadzieję, że przyniesie nam szczęście. Stawiam go tutaj koło siebie i będziemy wspólnie ten event grali. I oczywiście zaczniemy od Mulligana najprawdopodobniej. Myślę, że to nie jest ręka, którą zaryzykujemy.
Hello, darkness, my old friend.
Okej. O, coś czuję, że to będzie szybki turniej.
Bardzo dobra gra, bardzo mi się podobało. 1-0.
Teraz już wiem, że mnie kręcisz.
Mr. LCK. Boję się, że jak za szybko będziemy wygrywać i te gry się będą za szybko kończyć, to będziemy trafiać na inne deki, które szybko kończą, czyli na redy. Natomiast nie jestem do końca przekonany, czy red to nasz bardzo zły matchup. Patrząc na naszego przeciwnika, który gra Chandrą i ma koszulki z Lightning Boltem, jestem prawie pewien, że trafiliśmy na reda. Sprawdźmy. Mountain Go? Pozamiatane.
Na tego typu wyjazdach jednym z największych problemów jest zawsze zorganizowanie sobie jedzenia w momencie, kiedy gramy długie godziny. I muszę przyznać, że w tej lokalizacji jedzenie jest całkiem przyzwoite. Tu częstujcie się, jeśli macie ochotę. Polecam, jeśli będziecie mieli kiedyś okazję zagrać w tej lokalizacji. No i co ważne, mogę spokojnie jeść palcami bez niebezpieczeństwa, że pobrudzę karty i zatłuszczę sobie albo przeciwnikowi. Po trzech rundach jestem 2-1 i dla takich właśnie gier wybrałem arystokratki. Świetne interakcje, bardzo mi się podobała ilość rzeczy, które musiałem zrobić na stole, żeby móc te gry wywalczyć i to są właśnie takie gry, po których wygraniu, a nawet przegraniu czuję się tą satysfakcję, że coś się w tej grze działo, coś się robiło. Nie rzuciłem po prostu rękawicy, tylko ją podjąłem i walczyłem. Z Los Biurkos musiałem przeprowadzić się do Santa Przedpokojos i tutaj chwilę rozprostować nogi. Taki wynik Zobaczymy, jak będzie dalej.
Tak dla odmiany witam Was z El Materazo de Nino. Po 6 rundach jesteśmy 4-2, także rozpoczyna się grind, który oznacza, że nie możemy przegrać już ani jednej gry, bo wtedy dla nas turniej się skończy. Udało się wygrać z UG Flashem i kolejnym Redem, natomiast nie mieliśmy nic do powiedzenia z Esperem, który w bardzo, bardzo śmieszny sposób wygrał z nami Bolasem, Elder Spellem zabijając trzech swoich Planeswalkerów, kładąc odpowiednią ilość groszków na Bolasie i zdejmując te groszki dla jego ultimate'a. No nic, no myślę, że powalczymy i spotkamy się jeszcze tutaj, porozmawiamy po kolejnych trzech rundach. Nie będzie to, mam nadzieję, jeszcze koniec tego turnieju. Co ciekawe, idzie to strasznie sprawnie, bo tak naprawdę minęły 2,5 godziny dla tych 6 rund, co jest niezłym tempem. Normalnie jakbym pojechał na jakikolwiek Grand Prix, Magic Fest, czy jak to się teraz nazywa, trwałoby to już pewnie około 7 godzin, a my mamy dopiero za sobą 2,5, więc jest to kolejny swojego rodzaju plus tego, że siedzimy w domu i klikamy w monitory, a nie bawimy się kartami, chociaż ja nadal pozostaję zwolennikiem tego, żeby grać prawdziwymi kartami i zaliczyć tą przygodę w postaci wyjazdu gdzieś na jakiś event.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with
No cóż, tym razem z El Canapo niestety turniej dla nas się zakończył. Udało się rozegrać 7 rund z wynikiem 4-3. Żegnamy się z turniejem. No nie powiem, żebym był jakoś szczególnie zadowolony z tego, jak to wyglądało, bo zyskaliśmy jedynie 800 gemów, co przełoży się pewnie na jednego drafta, którego będę prawdopodobnie próbował zagrać nawet może jutro na streamie, chyba że całego spędzimy grając Sealed Cube'a. A nie zmienia to faktu, że jestem zadowolony z deku i z tego, jak te mecze przebiegały, bo w zasadzie wszystkie były ciekawe. Tylko i wyłącznie z tym redem w drugiej rundzie nie mieliśmy nic do gadania, a zarówno z Esperem, jak i z Jeskai Fires w tym ostatnim meczu mogliśmy powalczyć. I trochę mi się należało, bo popełniłem gdzieś tam kilka takich drobnych, naprawdę drobnych błędów, które mogły zaważyć o tym, jak te mecze przebiegały. Bo chociażby w tej ostatniej grze z Jeskai Fires mogłem inaczej się tapować, nie ufać autotaperowi tak zupełnie i gdzieś tam pewnie zgubiłem jeden, a może nawet dwa drawy. W tej grze, co prawda, którą wygrałem, no ale niewykorzystane okazje się mszczą. No i to by było na tyle. Dzięki i mam nadzieję, że Wam się podobała taka <laughs> mini relacja z turnieju rozegranego w domu. Podejrzewam, że w ciągu najbliższych kilku tygodni może się pojawić tego typu turniejów więcej, które może będę streamował na Twitchu, bo i są paprykarze i Magic Festy i jakieś inne tego typu eventy. A w miarę dobrze czuję się z tymi arystokratkami, więc pewnie będę chciał je zagrać. W przyszłym tygodniu pojawi się albo omówienie Ikorii, albo już MTG Lore związane właśnie z Ikorią. To tylko i wyłącznie zależy od tego, czy zdążę się wyrobić z przeczytaniem i przygotowaniem jakiegoś omówienia historii, która jest zawarta w książce, która premierę będzie miała dopiero 7 kwietnia. Tymczasem to tyle na dziś. Widzimy się za tydzień.